I dream about you, baby. You know I know you know, don't front, I keep you satisfied. I messed up, baby, but I've got to really make you mine.
Słucham, panie. Słucham, panie. To jest bezczelność. Mało jedzonka dostałyście? Hmm? Hmm? Chciałyście czegoś? Hmm? Pytam się. Smrody. Ładnie tak napastować mój dom? Hmm? Hmm? O co wam chodzi? Hmm? Słucham was. Paniusie? Hmm? Chciałam zauważyć, że pani stoi na moim chodniczku. Hmm? Słucham. Tak właśnie jest, jak nie dasz jedzenia dziewczynom. Próbują być chamskie wtedy. Bardzo. Niszczą drzewo, obcinają liście na drzewach, tak. Hmm. Ciekawe, nie? Bardzo jesteście imponujące. Muszę wam to przyznać, tak. Mhm. Bardzo. I co wy sobie wyobrażacie? Że będziecie tak siedzieć tutaj?
Żaba waży żuru gar, a pod garem drżący żar. Żur wrze w garze, gar na garze, to się skończy na pożarze. A teraz Ewa, powtórz.
Jak cudownie, że ja mogę podać przepis na żurek.
Dzień dobry, Ewa Wachowicz.
Dzień dobry, a niekoniecznie muszę powtarzać coś, co jest, co łamie mi język, po prostu.
Zaczynamy śniadanie z Ewą. Tak, to był nasz przepis na łamaniec językowy. A teraz powiedz nam, czym się różni żur od żurku i od barszczu białego?
No, w tej chwili to już te różnice się zatarły, ale dawniej były to różnice pomiędzy żurkiem, żurem a barszczem białym. E, Żurek najczęściej był robiony na zakwasie z mąki żytniej, natomiast barszcz biały był robiony na zakwasie z liści barszczu białego.
Słuchajcie, o żurku mówią.
To taka rodzina z rodziny selerowatych.
Mhm.
Natomiast no, wyszedł z mody ten zakwas na tych liściach i obecnie najczęściej e, barszcz biały robiony jest na zakwasie z mąki pszennej i to jest ta podstawowa różnica, czyli zakwas, inna mąka.
Wiedźmy.
I też barszcz biały robiony często jest na mm, wywarze z włoszczyzny, e, zaprawiany śmietaną, są różne dodatki. Natomiast jeżeli chodzi o żur i żurek, to e, w, jak gdyby w starych książkach podane jest, że żur był postną potrawą, czyli był bezmięsny. Natomiast żurek już niekoniecznie, tam różne wkładki
Ja już się pogubiłem.
Nie, nie, na razie wszystko jest jasne.
mięsne jak najbardziej były. A ja jak dzisiaj wstałam i zobaczyłam ten śnieg za oknem, to nie ukrywam, że przypomniałam sobie właśnie o żurku, dlatego że w moim rodzinnym domu to była e, zupa śniadaniowa.
Mhm.
Jeżeli było zimno i wychodziliśmy bardzo wcześnie rano na autobus, żeby dojechać do szkoły, szło się dwa kilometry do przystanku przez zaspy, to mama zawsze szykowała rano na śniadanie żurek z jajkiem, ziemniakami, ale najczęściej był z jajkiem i z chlebem, natomiast smażyła słoninę.
Z jajkiem, ziemniakami?
Do tej słoniny dodawała tak dwa, trzy plasterki kiełbasy, bo więcej nie było, no bo to nie, nie przelewało się u nas w domu.
Skąd to masz? Skąd to masz?
Ten smalec nabierał aromatu kiełbasianego i dawała łyżkę takiego smalcu ze skwarkami, tam dwa, trzy plasterki kiełbasy na ten żur i właśnie jajeczko do tego, kromka chleba i to było moje śniadanie.
Skąd masz chlebek? Skąd chlebek jest? A ty nie masz? Wiesz co?
Czyli to był żurek, nie, nie żur, bo to nie była potrawa postna, dlatego że zawierała wkładkę mięsną.
To nie był żur. To nie był żur, to był żurek, tak, to był, tak, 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 składką mięsną to był żurek.
Rozumiem. Mhm.
Natomiast warto wrócić do jedzenia tej zupy nie tylko na śniadanie, ale w ogóle, żebyśmy mieli ją w swoim menu, zwłaszcza teraz, kiedy jest zimno, dlatego że żurek wzmacnia nasz organizm.
Siaga. Siagulka.
Oczywiście wszystko dzięki bardzo dobrym bakteriom kwasu mlekowego podczas kiszenia mąki, czy pszennej, czy żytniej, czy płatków owsianych, bo ja akurat robię zakwas i tutaj podam, bo jest bardzo prosty. Płatki owsiane czterysta gramów, cztery ząbki czosnku, jedna kromka, jedna łyżka mąki i tutaj albo pszennej, albo żytniej i wtedy mieszam tak naprawdę barszcz biały z żurkiem. I tak naprawdę trzy i pół litra letniej wody. Trzy dni sobie to wszystko postoi w glinianym naczyniu, rozlewam do słoi, trzymam w lodówce i mogę robić nie tylko śniadanie, ale też taką zupę właśnie na dzisiejszy dzień, kiedy jest zimno.
Karuzela za darmochę też jest.
No, będzie, będzie jeszcze zimniej, przyda się jeszcze bardziej ten żurek.
No, to narobiła nam e, pani apetytu, ale to on bardziej taki świąteczny chyba, wielkanocny, prawda?
No nie tylko, nie, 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 nie. Żurek e, e, oczywiście najczęściej jest też na Wielkanoc podawany, ale nie, nie, nie.